Książulo zdecydowanie odpowiedział właścicielowi kebaba, pokazując wiadomości, jakie od niego otrzymał. Krzysztof Stanowski przeprowadził kolejny wywiad z kandydatem na prezydenta, któremu dużo lepiej poszło zbieranie podpisów. Alan Kwieciński wystosował kolejne oświadczenie, tym razem mające na celu chronić osoby mu bliskie. Kolejny program Fame za nami i został już tylko tydzień do gali. Wczoraj książulo po ponad miesiącu odpowiedział na dramę związaną z kebabem dla dzieci. Wizyta youtubera w Bydgoszczy i ocena lokalu Cerat Kebab ciągnie się za nim już dłuższy czas. W grudniu opublikował materiał recenzujący posiłki w tym lokalu, który mimo wszystko nie był negatywną oceną samych potraw, natomiast wskazywał na małe porcje, spore ceny i skomplikowane menu właśnie pod względem wyboru wariantu posiłku i wiążących się z tym dodatkowych opłat. Następnie po ponad dwóch miesiącach temat powrócił za sprawą właściciela tego lokalu, który poinformował, że oceniona negatywnie mała porcja wynikała z zamówienia po prostu kebaba przeznaczonego dla dzieci.
Właśnie, książulo, fajnie, że do nas wpadłeś i oceniłeś. Mówisz, że mały kebab i mało mięsa? Tak, bo zamówiłeś mały kebab dla dzieci, siedemdziesiąt gramów mięsa. Dokładnie ten. Nasza obsługa ci go odradzała. Rekomendowaliśmy ci ten kebab, sto pięćdziesiąt gramów mięsa, średni. Wybrałeś mały. Średni sto pięćdziesiąt, mały dla dzieci siedemdziesiąt. Jest różnica?
Od tego momentu minął ponad miesiąc, natomiast całkiem niedawno właściciel lokalu ponownie odniósł się do wizyty książula. W ubiegłym tygodniu na TikToku Cerat Kebab pojawiło się nagranie w zdecydowanie innym stylu, o czym może świadczyć również informacja: dziękujemy panie Szymonie Książulo za konstruktywną krytykę, a właściciel w samym nagraniu poinformował o wprowadzonej zmianie właśnie pod wpływem sugestii książula.
Za jeden sos i pięć złotych za drugi sos.
No właśnie, książulo, załatwiłeś dla całej Polski. Od teraz do każdego kebabu. Zamiast jednego, dwa sosy. Za zero złotych.
No i tutaj zaczyna się odpowiedź książula, która nawiązuje między innymi do tematu zmian, które nastąpiły w lokalu. No i okazuje się, że youtuber już wcześniej miał styczność z tym właścicielem, ponieważ w przeszłości, nagrywając najgorzej ocenione lokale w kraju, odwiedził pizzerię w Elblągu i pomimo słabej oceny lokalu i bardzo krytycznych komentarzy, to recenzja książula miała wskazywać, że w jego opinii przygotowane tam pizze są po prostu dobre. Rok później odwiedził z Wojkiem lokal w Żyrardowie w celu nagrania spożywania nietypowego burgera z robakami. Na miejscu uzyskali zgodę właściciela na nagranie procesu przygotowania wspomnianego burgera, a właścicielem okazał się być właśnie szef Cerat Kebab. Książulo opowiedział całą historię po to, żeby wskazać, skąd w ogóle ten właściciel miał do niego numer telefonu, ponieważ dwudziestego czwartego stycznia otrzymał od niego wiadomość, a numer miał dlatego, że właśnie kiedy chcieli testować kebaba z robakami, no to dzwonili do właściciela. Natomiast wiadomość zawiera zdjęcia nowego menu i informacje o wprowadzeniu dwóch sosów zgodnie z radą oraz, co ciekawe, modyfikacją oznaczenia małego kebaba.
Jak widać, z tym się zgodził, bo wprowadził darmowy drugi sos. Kolejna rzecz. Kebab mały, z kapslokiem mały, to też jest istotne. siedemdziesiąt gramów, bo wtedy tyle było mięsa właśnie w tym małym, który braliście, a on był i jest przeznaczony dla dzieci, został odseparowany w menu od regularnych rozmiarów kebabów i dostał dopisek dla dzieci. Czyli, kochani, ten TikTok, którego on nagrał, że niby wziąłem kebaba dla dzieci i że niby ktoś nam go odradzał tam, żeby nie brać, bo to jest dla dzieci, co jest ogólnie bzdurą, nie było takiego tematu, to jest nowe menu. Na tym filmie on pokazał nowe menu, którego nie było, jak my tam byliśmy. Wtedy my to braliśmy jako kebab mały, tam nie było nigdzie dopisku dla dzieci.
Ciekawie więc, czy medialnie udzielający się na TikToku właściciel tego kebaba skomentuje wczorajszy film Książula, Szczególnie że ten na odpowiedź czekał wcześniej dwa miesiące po grudniowej publikacji, co było wtedy zaskakujące. Natomiast patrząc z perspektywy czasu i tych wiadomości, to prawdopodobnie był to też moment zmiany oznaczenia menu. Krzysztof Stanowski zaprosił na wywiad kolejnego kandydata, który zaskoczył go ilością zebranych podpisów oraz sposobem, w jaki to dokonał. Pamiętajcie, prawie codziennie po godzinie szóstej rano macie tutaj na kanale takie treści, jeśli zostawicie lajka oraz subskrypcję, potencjalnie zwiększcie szanse, że w kolejnych dniach ponownie wyskoczę wam na stronie głównej. Od ponad dwóch miesięcy obserwujemy zmagania właściciela kanału Zero z wyzwaniem, jakim okazało się zebranie stu tysięcy podpisów i wszystko wskazuje na to, że zamierzony cel w postaci kandydatury zostanie osiągnięty, natomiast wczoraj sam nie mógł uwierzyć, w jaki sposób podpisy zebrał w szybszym tempie kandydat na prezydenta Artur Bartoszewicz.
dwieście pięćdziesiąt tysięcy do tej pory.
Ale w momencie, gdy pan rejestrował, było dwieście, tak?
sto sześćdziesiąt tysięcy.
Okej, sto sześćdziesiąt. Zbierał pan czterdzieści dni te podpisy.
Zbierałem od drugiego lutego, bo piętnastego został założony, została podjęta decyzja o tym, o terminie wyborów.
Mhm.
drugiego lutego umieściłem na stronie internetowej siedem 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 kropka org kropka p l swój program
Tak więc główny ruch miał pochodzić ze wspomnianej strony, która w adresie ma trzy siódemki, a sukces zawdzięcza umieszczeniu na karcie do podpisów swojego własnego adresu domowego, e-maila i numeru telefonu. I właśnie postawienie na informację o miejscu wysłania podpisów, będącym jednocześnie domem kandydata, daje w jego opinii większe zaufanie dla osoby wysyłającej swoje dane takie jak PESEL. I ta strategia miała zadziałać po prostu błyskawicznie.
i zaczęły się telefony. I one trwają do dziś. Ja dzisiaj trzy cztery razy dziennie muszę ładować komórkę, bo cały czas mam telefony od ludzi.
To ile pan łącznie czasu zbierał te podpisy?
Od drugiego do dwudziestego ósmego wtedy miałem sto trzydzieści tysięcy.
To wszystko było dla Krzysztofa Stanowskiego tym bardziej zaskakujące z powodu braku jakichkolwiek rozwiniętych mediów społecznościowych tego kandydata.
Bo te konta na Instagramie mają, nie chcę skłamać, sześćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt dziewięć followersów i dziewiętnastu.
No bo one, powiedziałem, że jeszcze nie są uruchomione.
Z kolei na Twitterze obserwuje pana osiemset dwadzieścia pięć osób.
Ja powiedziałem, że ja jeszcze nie funkcjonuję w tej przestrzeni.
Okej. Okay. To konto na Facebooku, o którym pan mówi, kandydat na prezydenta, ma tysiąc obserwujących.
Bardzo dobrze.
No nie wiem, czy tak dobrze, no chyba, chyba kiepsko jednak.
Mhm.
Jest to jednak tylko oczywiście część całej rozmowy i dotycząca właśnie zbierania podpisów, które ostatnimi czasy były dość głośnym tematem, a reszta dotyczyła poglądów kandydata i jego planów dotyczących prezydentury w przypadku, jeśli uda mu się wygrać wybory, w co naprawdę mówił, że wierzy. Rekordu transmisji nie było, natomiast w pewnym momencie długi czas widownia oscylowała w okolicach pięćdziesięciu tysięcy osób. Alan Kwieciński opublikował kolejne oświadczenie, poruszając ponownie sprawy prywatne. W poniedziałek na Instagramie Alana pojawiło się obszerne oświadczenie apelujące o zaprzestanie rozpowszechniania nieprawdziwych informacji Na jego temat związanych z problemami z przeszłości w momencie zatrzymania i złożenia zeznań. Alan podkreślił, że wszystkie powielane nieprawdziwe informacje będą po prostu skierowane na drogę prawną. Nie jest to jednak koniec jego oświadczeń, ponieważ postanowił również odnieść się do, jak określił, różnych spekulacji i nieprawdziwych informacji na jego temat, które dotyczyły prywatnych relacji. Następnie poinformował odbiorców o swoim życiu prywatnym, przekazując, że kilka razy spotkał się z koleżanką, która stała mu się bliższa, natomiast nie byli w związku. Dowiedział się, że dziewczyna spodziewa się dziecka i chce szanować jej prywatność i anonimowość w tej sprawie i dać czas, by spokojnie przeszła przez ten okres. Dodał, że w wyniku pojawiających się nieprawdziwych komentarzy i plotek, które docierają do jego rodziny i przyjaciół, musi zająć stanowisko i nie będzie tolerował obelg ani rozpowszechniania nieprawdziwych informacji, szczególnie w kontekście osoby, która jest w ciąży, oraz wszystkie komentarze, w tym te pojawiające się pod zdjęciami przez niego, są czytane i będzie konsekwentnie bronił prywatności. W trzeciej relacji trochę bardziej zagłębił się w te sprawy prywatne. Poinformował, że koleżanka znajduje się w szczęśliwym związku, a on również układa sobie życie. Po narodzinach dziecka podjęli decyzję, że przeprowadzą testy na ojcostwo. Dodał również, jeżeli okaże się, że jestem ojcem, dołożę wszelkich starań, aby zapewnić dziecku cudowne dzieciństwo i wszystko, czego potrzebuje. Ponownie na końcu prosząc o uszanowanie prywatności i nie zadawanie pytań mu w tej sprawie. Czwarta i ostatnia relacja jest w podobnej tematyce jak ostatnio, czyli podkreślił, że nie pozwoli na rozpowszechnianie kłamstw na temat swojej siostry oraz jego, które mają charakter żenujący i szkodliwy dla obu stron. Zaznaczył, że takie treści będą po prostu przedmiotem postępowania sądowego, ponieważ zatrudnił kancelarię prawną, która będzie wspierać go w obronie wizerunku oraz godności jego rodziny. A wszystko zakończył informacją. Przypominam, że nikt w internecie nie jest anonimowy. Podejmujemy działania mające na celu identyfikację osób odpowiedzialnych za rozpowszechnianie fałszywych informacji, w tym także przez tak zwane fake konta, i będziemy pociągać je do odpowiedzialności karnej. Proszę o zaprzestanie hejtu. Z poważaniem, Alan Kwieciński. Federacja Fame z kolejnym programem i konfrontacją Denisa Labrygi z Jayem Silvą. Wczorajszy program Face to Face był lekko inny niż poprzedni, ponieważ zobaczyliśmy aż trzy panele. Pierwszy, czyli Sianos kontra Koziołek i Sequento, gdzie było sporo dyskusji, kto wygra, kto ma większe szanse oraz ewentualnie kto się bardziej boi. Drugi panel to Marcin Najman na dwóch braci Nefati, gdzie już na żywo zobaczyliśmy naprawdę sporą dysproporcję warunków fizycznych, a z elementów rozrywkowych pojawiło się przeciąganie liny.
Tu, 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 tu i jedziemy!
O, o, ale technika. Dobra, no dawaj, dawaj, jedź!
Jedziemy!
Jest silny!
Dwa pierwsze panele zostały przeprowadzone przez Huberta Mściwujewskiego, a na trzeci pojawił się Boxdel, Denis Labryga i Jay Silva. Całość co prawda nie obfitowała w jakieś wielkie emocje, na co również miała wpływ bariera językowa i fakt, że obecny był tłumacz. Natomiast trochę więcej emocji po dwóch stronach pojawiło się w momencie poruszenia tematu rzekomego braku uregulowania zaległości finansowych przez Jaya.
Czy pamiętasz, Jay, e, jak trenowałeś u nas w klubie? I czy pamiętasz kwestię rozliczenia się z moim klubem za treningi?
Not really.
Nie, nie.
Nie.
I have one one experience in there that I was really bad to me, but I learned a lot.
Pamiętam tylko jedną rzecz,
Mhm.
That was it.
jak tam byłem, w trakcie której nauczyłem się wiele rzeczy, ale to to tyle.
It's not with you.
No ja wiem i to są potwierdzone informacje, że nie roz, rozliczyłeś się z moimi trenerami, a poświęcili ci szmat czasu, przygotowując cię do walki z Tomaszem Sararą na Clout.
Jay natomiast podkreślał, że nie jest to prawda i że sytuacja miała wyglądać inaczej, a Denis nie ma prawa znać takich szczegółów, nawiązując również do tego, jak miała płacić Federacja Clout i jaką jej umowę. Fragment transmisji został również tutaj wycięty przez głupi prezent, żart przyniesiony przez Denisa na ten panel. Nie będę wam jednak tutaj go przytaczał z wiadomych względów. Na końcu usłyszeliśmy, że Jay waży dziewięćdziesiąt pięć kilogramów, a jego oponent sto dwadzieścia, więc różnica jest naprawdę spora. Pomimo dobrej pracy tłumacza, to jednak niektóre przekazy Denisa po prostu nie zostały zrozumiane mimo wszystko przez przeciwnika.
Przynajmniej obsrany jesteś jak, jak pasternak. Przynaj, przynajmniej nie jesteś obsrany jak pasternak.
I don't understand, but you're about to see it.
Nie, nic nie kumam, ale luz.
Na dzisiaj to tyle, w tym miejscu wyświetla się miniatura z poprzednich dni, jeśli nie widzieliście, to was zapraszam. Widzicie podobno w kolejnych, doskonale wiecie co robić. Dzięki wielkie za oglądanie, miłego dnia, do jutra, siema.